Zima jest zimna. Nie jest lekka.
Nowa dziobówka, Krzysztof, jak mogłeś jej to zrobić?
Gdy budzisz się rano, a tu dziobówka jest. To znaczy, że coś poszło w twoim życiu nie tak.
Zaspawało ją. Demontujemy tę torbę.
No. Ucho. No mamy, bo teraz coraz bardziej pro jesteśmy. Właśnie to zaraz torba będzie zamontowana.
<laughs> I właśnie to będzie skrajnie.
Żeby nasz półki, nie półki, tylko te ukryte schowki w tym naszym proskangiri, jak to szpiegu nazwał dziś rano, były pro. Chińczyki pracują. Ja pełnię nadzór. Tak, tak, dobrze jest. Coraz lepiej, panowie. Szybkie pakowanie. I ram pam pam.
Tak, tak.